Będziemy, proszę Państwa, przez najbliższe mniej więcej 2 godziny robić sobie szopkę z siebie samych i z wszystkiego wokół nas. Zacznę od tego, proszę Państwa, że by nastrój był właściwy, że przedstawię swoje alter ego, wyrzeźbione przez panią Annę Malik. Pani Anna Malik powiedziała, że to jestem ja. Bardzo ciężko to zniosłem.
Trasa spaceru prowadziła pomiędzy 25 punktami, a w każdym z nich spacerujący zobaczyć mogli szopki, a także spotkać się z wyjątkowymi gośćmi.
Kościuszko był inaczej ubrany, ale to była wyjątkowo ciepła wiosna. Przynajmniej tak wynika z rycin. Z ryciny również wynika, z wielu rycin, że Tadeusz Kościuszko stał mniej więcej w tym miejscu, zwrócony w tamtym kierunku, czyli wprost do Muzeum Miasta Krakowa, którego jeszcze oczywiście nie było. Nie mam również szabli przy sobie, ponieważ niestety pan dyrektor zabrał ją ode mnie i umieścił w gablocie.
W tej kamienicy handel książkami jest udokumentowany od XVII wieku. Przed wojną była tutaj księgarnia Gebethnera Wolfa, w tej chwili księgarnia Matras. I pośród pełnych treści książek pełna treści szopka wybitnego krakowskiego szopkarza Macieja Moszewa.
Dzisiaj jest Trzech Króli i bardzo mi ta impreza pasowała do tego święta.
To jest zamek, a nie szopka.
Mój synek uważa, że to nie jest szopka, taka prawdziwa szopka, tylko to są zamki, prawda? No i tłumaczę, że tak wygląda prawdziwa szopka krakowska. Ona właśnie jest budowana jak zamek.
Marynia, Józef i Dzieciątko. Różne figurki były.
Dużo ciekawych rzeczy się dowiadujemy, chociaż często bywamy, oglądamy te sprawy, to oprócz szopek to również jakieś historyczne rzeczy są bardzo interesujące dla nas, którzy w końcu w Krakowie mieszkamy już tyle lat.
Dowiedzieliśmy się o Wenclu, o Kościuszce, o tym, z jakich wieków te szopki są, jak były produkowane. No.
Zawsze bywamy na tych wystawach co roku, także chętnie w tym roku też przyszliśmy, tym bardziej, że jest dużo ciekawych informacji towarzyszących tym spacerom.
Chcielibyśmy, ażeby szopki krakowskie w czasie Bożego Narodzenia nie były obecne tylko w Muzeum Historycznym Miasta Krakowa, do którego zawsze bardzo serdecznie zapraszamy. Chcemy, żeby ten Kraków zabłysnął szopkami, żeby te szopki były w mieście obecne. Pierwszy krok uczyniony w tym roku sądzę, że jest bardzo ważny. My jako Muzeum Historyczne Miasta Krakowa jesteśmy gotowi, aktywni, a nawet radioaktywni, żeby taka rzecz się mogła wydarzyć. Natomiast oczywiście zależy to przede wszystkim od tego, czy będą osoby chętne, ażeby ten obyczaj kontynuować.